W Europejskim Quizie Finansowym wygrali młodzi Polacy, uczniowie jednej ze szkół. Pan był jak gdyby akuszerem tego sukcesu?
No, akuszerem to myślę za dużo powiedziane. Tutaj przede wszystkim słowa uznania należą się Urszuli Szulc z Warszawskiego Instytutu Bankowości i Szymonowi Stelmaszykowi ze Związku Banków Polskich, bo to oni przez długie miesiące najpierw organizowali eliminacje krajowe tego konkursu w, w Polsce, także potem przygotowywali laureatów krajowych eliminacji do udziału w finale, który miał miejsce w tym tygodniu ósmego maja w Brukseli.
A te eliminacje jak przebiegały? Ile szkół brało w tym udział? Ilu uczniów brało udział? W Polsce, zanim wyłoniono laureatów z Polski.
W Polsce. Mhm. Na poziomie krajowym brało udział kilka tysięcy szkół. Łącznie wzięło udział w tych eliminacjach około ośmiu tysięcy uczniów szkół podstawowych, siódmych, ósmych klas oraz gimnazjów. Konkurs był przeznaczony dla uczniów w wieku od trzynastu do piętnastu lat. Więc duże przedsięwzięcie, więc stopień trudności tego konkursu był na pewno wysoki, ponieważ liczyło się nie tylko prawidłowość odpowiedzi, ale również szybkość. Wygrali ci, którzy odpowiadali prawidłowo i którzy odpowiadali najszybciej. Tak naprawdę ci, którzy wygrali, odpowiedzieli bezbłędnie i w najszybszym tempie.
Ale jaki był poziom trudności tych pytań? Czy to były takie pytania, na które by nie odpowiedziało wiele dorosłych osób?
Myślę, że tak. Myślę, że to były pytania dotyczące wiedzy finansowej. Można powiedzieć, że to była taka podstawowa wiedza finansowa. Wiedza finansowa dotycząca tego, jak zarządzać swoim budżetem, wiedza na temat tego, jak funkcjonują podstawowe produkty bankowe, zarówno oszczędnościowe, jak i kredytowe. Ale te pytania rzeczywiście wymagały zastanowienia, a ponieważ odpowiedzi były potrzebne szybko, to wiedza musiała być szeroka.
Tak więc polska ekipa została wyłoniona, wyjechała do Brukseli i rywalizowała z kim? Z iloma zespołami?
Polska ekipa wyleciała do Brukseli w poniedziałek. Oni lecieli z Wrocławia, ja leciałem z Warszawy, spotkaliśmy się na lotnisku w Zurychu i razem z Zurychu lecieliśmy do Brukseli. Początkowo chłopcy byli mocno zestresowani, więc staraliśmy się uspokoić ich i motywować tak, żeby mieli jak najbardziej komfortowe warunki, by wygrać ten konkurs, co się udało. W Zurychu nawet mając chwilę wolnego zabrałem ich do sklepu z oryginalnymi scyzorykami szwajcarskimi, także nie tylko pamiątki z Brukseli, ale też ze Szwajcarii przywiozą do Polski. Także Emilian Ptak i Paweł Rozbejko, którzy wygrali, najpierw przylecieli do Brukseli, tam zmierzyli się z innymi dwudziestoma czterema ekipami. Łącznie dwadzieścia pięć państw uczestniczyło w tym konkursie i dwadzieścia pięć ekip. Każda ekipa była dwuosobowa, więc pięćdziesiąt osób przyleciało do Brukseli razem ze swoimi nauczycielami po to, żeby rywalizować. Finał odbył się w Europejskiej Federacji Bankowej, która organizowała i koordynowała cały ten konkurs na poziomie europejskim. I w ramach finału odbyły się dwie tury konkursowe. W każdej turze każda para zawodników otrzymała po piętnaście pytań i wygrali, wygrali najlepsi. Nasi reprezentanci z tych trzydziestu pytań odpowiedzieli prawidłowo na dwadzieścia osiem, popełnili tylko dwa błędy, byli też jednymi z najszybszych, dlatego w finale pokonali między innymi ekipy Irlandii i Niemiec, które zajęły odpowiednio drugie i trzecie miejsce. Oprócz pucharu i medali, no i sławy, uczniowie wygrali dla swojej klasy nagrodę w wysokości trzech tysięcy euro. Jak mówili mi, zapewne te pieniądze pójdą na organizację kolejnej wycieczki klasowej.
O tym sukcesie piszemy na naszym portalu, także informują media. A jak ten sukces w mieście rodzinnym uczniów jest fetowany?
No rzeczywiście sukces jest duży i myślę, że skala zainteresowania tym sukcesem jest zaskakująca dla chłopców. Zaraz po wygranej oni mówili, że w ogóle jeszcze w to nie wierzą. W swoim rodzinnym Głogowie, bo trzeba powiedzieć, że obaj uczniowie pochodzą z Głogowa i chodzą do szkoły podstawowej numer trzy, do klasy siódmej C. Obaj uczniowie no, byli bardzo zaskoczeni, ale też zaraz po konkursie rozpoczęła się no, rzeczywiście taka fala radości idąca z ich rodzinnego miasta. Zaraz po konkursie dzwonił prezydent Głogowa z gratulacjami. Z tego co wiemy, to dzisiaj odbywa się specjalny apel w ich szkole, gdzie będą świętowali to zwycięstwo razem ze swoimi kolegami z klasy i ze szkoły. No i co ważne, dyrekcja postanowiła zwolnić obu chłopców z zajęć lekcyjnych aż do piątku, żeby mogli odpocząć po trudach i emocjach związanych z, z wycieczką do Brukseli. Warto też wspomnieć, że no duży udział w, w tym sukcesie, zarówno w sukcesie całej inicjatywy tego quizu, jak i sukcesie związanym ze zwycięstwem chłopców, stanowią nauczyciele. Pani Joanna Potera, która towarzyszyła im w Brukseli i też była koordynatorem klasowym czy szkolnym tego quizu w, w ich szkole, rzeczywiście bardzo mocno zaangażowała się w tą inicjatywę i wspierała swoich uczniów od samego początku aż do końca.
Ciekawe, czy któryś z tych chłopców w przyszłości nie będzie przypadkiem prezesem Narodowego Banku Polskiego.
Bardzo dobre pytanie. Jak rozmawiałem z nimi, to wspominali o tym, że rozważają, rozważają kierunki ekonomiczne, jeśli chodzi o podjęcie studiów. Natomiast wspominali też, że interesuje ich programowanie oraz takie rzemiosło jak złotnictwo.